Po prostu masakra. Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Jeszcze do zniszczenia zostały mi lodówki od pana kapelusznika Sana. Także dostaniemy się na przyjemny park. A masakra z tego względu, że trzeba robić te zadania od nowa, więc najlepiej ich nie anulować. Tutaj mamy jeszcze jakąś postać, z którą tylko porozmawiam. Kurde, o ile mi się to uda. Niezła jazda. O kurde! <laughs> No i tak to się gra, no nie wierzę. Gdzie jest lodówka? Czy to jest... Nie, tu nie będzie lodówki. Jest pralka, ale nie ma lodówki, chyba że tu jest kuchnia. Nie, to jest garaż. Jest lodówka. Strzelają do mnie. Dobra, następny leży. Lodówka. Dobra, jeszcze jedna lodówka. No nie. Wybuchł, ale nie zginął. Czy ja wykonałem to zadanie? Dobra, jest to zadanie, ale to w następnym odcinku. Ja z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.